Jak byś się czuł, gdyby w najtrudniejszym momencie twojego życia zostałeś porzucony przez osobę, którą kochasz? Oto historia Carlosa, który zmagający się z nieuleczalnym nowotworem został pozostawiony sam przez żonę i córkę. Wiele lat później wracają, aby potwierdzić jego śmierć i spotykają się z niespodzianką. Przejdźmy do historii. Życie Carlosa zmieniło się drastycznie, gdy zdiagnozowano u niego raka w zaawansowanym stadium. Ta diagnoza była ciężkim ciosem dla kogoś, kto zawsze dbał o zdrowy tryb życia, zbilansowaną dietę i regularne rutynowe badania kontrolne. Lekarz prowadzący sprawę nie był w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi na temat pochodzenia nowotworu, co pozostawiło sytuację niepewną. Jednak iskra nadziei pojawiła się wraz z wzmianką o niewielkiej możliwości wyleczenia poprzez intensywną chemioterapię. Zdeterminowany, by żyć, Carlos wykorzystał tę szansę ze stanowczością i determinacją. Zdeterminowany, aby stawić czoła temu wyzwaniu, niezależnie od tego, jak trudne było, Carlos zebrał się na odwagę, aby podzielić się wiadomością, która zmieni ich życie. Spotkał się z dwiema osobami, które były dla niego filarem wsparcia, Werą, jego towarzyszką podróży od 18 lat i Kamilą, jego nastoletnią córką. Muszę ci coś powiedzieć. Poszedłem do lekarza i potwierdził, że to rzeczywiście rak, wyjawił Carlos. Kiedy podzielił się swoim stanem, dostrzegł na ich twarzach zdziwienie, które również odczuwał, mieszaninę niedowierzania i smutku. Nawet w tym wirze emocji znalazł siłę, która była dla nich oparciem, który dodał im otuchy i zapewnił, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby pokonać chorobę. Nie martw się. Wiem, że to trudne, ale razem przez to przejdziemy, powiedział, próbując rozwiać część niepewności co do tego, jak leczenie wpłynie na ich życie. Carlos uściskał ich, przypominając sobie informacje lekarza o wyzwaniach związanych z chemioterapią i wiedząc, że wiele związków staje w obliczu napięć pod ciężarem leczenia. Czując się niepewnie, podzielił się swoimi obawami z Werą, swoją żoną. Przyznaję, że trochę się boję, powiedział. Z spokojem kogoś, kto dzieli nie tylko łóżko, ale i najgłębsze bitwy, Vera trzymała go z przekonaniem i zapewniała, że nic, nawet choroba, ich nie rozdzieli. Pamiętasz nasze śluby? W chorobie i zdrowiu. Tego dotrzymam do końca, powiedziała Vera. Nie ma nic do powiedzenia. Dziękuję bardzo, odpowiedział Carlos, czując ulgę. Był wtedy w stanie skoncentrować się na powrocie do zdrowia, wolny od ciężaru zmartwień.
Dzięki oszczędnościom, solidnemu ubezpieczeniu, sporym oszczędnościom i funduszowi pozostawionemu przez dziadka, rodzina Carlosa miała rezerwy finansowe na takie sytuacje. Dom pełen wspomnień, w którym dorastała jej córka, został spłacony, a Kamili zapewniono przyszłość akademicką dzięki środkom zarezerwowanym na jej edukację na wypadek najgorszego. Po zorganizowaniu praktycznych przygotowań Carlos poddał się terapii. Tydzień po diagnozie rozpoczął leczenie, które doprowadziło go do granic możliwości. Każda sesja chemioterapii była konkursem, sprawdzianem wytrzymałości, pozostawiającym go wyczerpanym i prawie niezdolnym do rozpoznania własnego, teraz słabego ciała. Powrót do domu stał się rytuałem przezwyciężenia samego siebie. Prosta czynność jedzenia, kąpieli czy chodzenia stała się codzienną walką z niewidzialnym wrogiem, który pochłaniał całą ich energię. W obliczu nowej rzeczywistości Vera i Camille nie wahały się zaoferować wszelkiej niezbędnej pomocy. Z troską i miłością podejmowali się obowiązków domowych, przygotowywali posiłki z jeszcze większym zaangażowaniem i towarzyszyli Carlosowi podczas każdej sesji chemioterapii, dbając o to, aby żadna recepta nie została zapomniana. W każdym geście, w każdym spojrzeniu wsparcia w milczeniu potwierdzali swoje niezachwiane przekonanie, że choroba może dotknąć ciało, ale nie miłość, która ich łączyła. Carlos zdawał sobie sprawę, jak jego stan zdrowia może wpłynąć na środowisko w domu i starał się być jak najbardziej samowystarczalny, wykonując zadania w momentach największej energii. Choć wysiłek ten trwał 2 długie miesiące, zauważył zmianę w zachowaniu Very i Kamili. Atmosfera, wcześniej nacechowana solidarnością, stała się napięta. Jej prośby o pomoc poprzedziły niechętne westchnienia, a Camille czasami unikała odpowiadania na proste prośby, takie jak szklanka wody czy towarzystwo na spacerze na zewnątrz. Kamilincha, może pójdziemy na spacer po dziedzińcu? Chciałbym nacieszyć się słońcem, zaproponował ojciec. Ach, tato, wiesz, mam teraz trochę pracy w szkole. Umówimy się innym razem, odpowiedziała. Jednak Carlos zauważył zmiany dopiero pewnego ranka, po sesji chemioterapii, kiedy Vera zaproponowała mu, aby pojechał taksówką do domu. Sugestia została przedstawiona tak chłodno, że zaskoczyła Carlosa, ale się zgodził. Po powrocie do domu nie mógł już ignorować rosnącego dystansu emocjonalnego. Po kilku godzinach odpoczynku i zbierania sił Carlos rozpoczął trudny dialog. Przejdę od razu do sedna. Zauważyłem pewne zmiany w twoim zachowaniu. Czy możesz być ze mną szczery?
Musimy zachować przejrzystość w naszych relacjach, obecna sytuacja. Vera odpowiedziała, kochanie, to nie tak, że umniejszamy twoje cierpienie, ale jesteśmy trochę przytłoczeni wszystkimi zwykłymi zadaniami, oprócz nowych. Carlos skinął głową ze zrozumieniem. W pełni rozumiem. Nie cierpię też prosić o pomoc we wszystkim, więc pomyślałam, że zatrudnię pielęgniarkę. Wiele osób tak robi. Mój wujek zdecydował się na to rozwiązanie, kiedy miał operację stawu biodrowego. Camille i Vera przystały na tę sugestię, a już w następnym tygodniu nowa pielęgniarka Rosa rozpoczęła pracę w domu. Jednak oczekiwane rozwiązanie, które miało przynieść ulgę, ostatecznie wygenerowało nowy problem. Vera poczuła się nieco zastąpiona i była zazdrosna o ciągłą obecność pielęgniarki. Zdając sobie z tego sprawę, Carlos, zawsze zrównoważony, zaproponował Werc wznowienie części opieki w miarę możliwości. Niestety, to podejście nie przyniosło oczekiwanego efektu, a problem nadal występował. Pośród tej mieszanki uczuć i nieporozumień Carlos postanowił zachować spokój, mając świadomość, że wzrost negatywnego nastawienia może jeszcze bardziej skomplikować jego i tak już trudną drogę do wyzdrowienia. Późna rozmowa dodała kolejny element do tej emocjonalnie złożonej sytuacji. Był to zaniepokojony głos jej teściowej, wyrażający swoją dezaprobatę dla obecności innej kobiety w mieszkaniu jej córki. Carlos, rozumiem twoją sytuację, ale pomyśl, co powiedzą sąsiedzi. Nie chcę, aby moja córka była celem plotek, powiedziała. Carlos odpowiedział, ona jest po prostu profesjonalistką i wszyscy są tego świadomi. Teściowa upierała się. Nie, Carlos, to nie tak. Dyskusja zaowocowała czymś w rodzaju labiryntu emocji i obowiązków, w którym każda decyzja zdawała się powodować nieoczekiwane konsekwencje. Pośród tej burzy uczuć Carlos pozostał niewzruszony w jedynej bezpiecznej przystani, jaka mu pozostała, skupiając się na swoim zdrowiu i czekając na lepsze dni, w których komplikacje fizyczne nie znajdą odzwierciedlenia w emocjonalnych. Aby zachować spokój w swoim domu, który zawsze był schronieniem, Carlos postanowił stawić czoła sytuacji ze swoją zwykłą godnością. Pomimo choroby i zmęczenia spowodowanego leczeniem szukał zrozumienia i wsparcia u swoich bliskich, pamiętając o swojej roli żywiciela rodziny nawet w czasie choroby. Delikatnie, ale stanowczo Carlos wyjaśnił Veri: rozumiem twoje obawy, ale musisz mi zaufać. To tylko tymczasowe i na razie potrzebuję pomocy Rosy. Rozumiem, w takim razie wszystko w porządku, zgodziła się Vera, najwyraźniej zdecydowana zaakceptować tę sytuację.
Pewnego dnia, po sesji chemioterapii, Carlos natknął się na scenę, która na zawsze zapisała się w jego pamięci. Jadąca ciężarówka cicho zaparkowała przed jego domem. Zbliżając się do Very, zapytał z mieszaniną zdziwienia i obawy. Co to znaczy, Vera? To było najlepsze rozwiązanie, jakie znalazłam. Camille i ja będziemy mieszkać z moją mamą, kiedy będziesz wracać do zdrowia. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, poproś Rosę. Naprawdę zamierzasz mnie tak zostawić? Jak powiedziałeś, to tylko coś tymczasowego, odpowiedziała, po czym odwróciła się i kontynuowała pakowanie swoich rzeczy do ciężarówki, okazując pozornie niezachwianą determinację. W tym momencie Carlos doświadczył dwoistości pomiędzy głębokim smutkiem a trudnością w wyrażeniu pomieszania uczuć, które go dręczyły. Zmęczenie zadziałało jak rodzaj koca, nieco łagodząc intensywność jego udręki, być może jako obrona przed rzeczywistością, która w przeciwnym razie byłaby nie do zniesienia. W samotności domu, dziwnie cicho, bez śmiechu i uczuć rodziny, stanął w obliczu najbardziej bolesnej sytuacji w swojej karierze, naznaczonej walką z chorobą i wyzwaniami wykraczającymi poza sferę fizyczną, w tym porzuceniem żony i córki w moment jego największej bezbronności. Ten epizod ujawnił aspekt małżeństwa, którego Carlos być może wolał nie dostrzegać aż do tego czasu. Podtrzymywanie nadziei na lepsze dni, wsparcie rodziny, zwłaszcza ze strony brata Geraldo, oraz serdeczna obecność Rosy zapewniły Carlosowi poczucie wspólnoty i solidarności. Troska i poświęcenie Rosy miały nie tylko charakter praktyczny, ale także służyły jako ukojenie dla emocjonalnych ran spowodowanych chorobą i porzuceniem. Kiedy pielęgniarka w końcu zadzwoniła szpitalnym dzwonkiem, aby zasygnalizować jej powrót do zdrowia, symbolizowało to coś więcej niż tylko koniec leczenia, był to początek nowego etapu, uwolnienia ze związku, który nie zapewniał oczekiwanego bezwarunkowego wsparcia. Wśród wielu wyzwań decyzja Carlosa o jednostronnym rozwodzie stanowiła nie tylko krok w kierunku jego niezależności emocjonalnej, ale także potwierdzenie jego godności i wartości jako jednostki. Była to nie tylko decyzja prawna, ale także sposób na utwierdzenie się i uznanie własnej wartości. Zorganizował całą niezbędną dokumentację i wysłał ją na adres teściowej. Teraz Carlos mógł zbudować przyszłość skupioną nie tylko na uzdrowieniu fizycznym, ale także emocjonalnym, w otoczeniu ludzi, którzy okazali empatię i prawdziwe wsparcie w trudnych chwilach. Chociaż droga przed nim może wiązać się z niepewnością i wyzwaniami, był pewien, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem, decydując, kto będzie częścią jego podróży ku zdrowieniu i rozwojowi osobistemu. Minął ponad rok od chwili, gdy pokonał chorobę, a Carlos poczuł się gotowy, aby ruszyć dalej.
Skontaktował się ze swoim dawnym pracodawcą, który zgodził się na przywrócenie go do pracy zdalnej. Przyjmując ofertę, choć cenił swój dom, Carlos wiązał z nim wiele złych wspomnień i szukał nowego początku w lepszym miejscu. Hojnie planował podarować dom Rosie, która była dla niego ogromnym wsparciem w trudnych chwilach, okazując niezwykłą życzliwość nawet w obliczu nieznajomego. Miałaby pełną swobodę sprzedania go, gdyby chciała. Nowy początek Carlosa w nowej dzielnicy nie polegał tylko na zmianie adresu, stanowiło szansę na napisanie swojej historii na nowo po burzliwym i bolesnym okresie. Jej zdolność do dostosowywania się i znajdowania pocieszenia w nowych rutynach i przyjaźniach ujawniła jej odporność i ludzkie pragnienie połączenia i celu, nawet po traumatycznych doświadczeniach. Nawiązał przyjaźń ze swoją sąsiadką Marcią, która nie tylko zaoferowała towarzystwo, ale także wniosła perspektywę, że życie może zachować sens po tak szokujących stratach, jak śmierć bliskiej osoby czy koniec związku, który uważano za wieczny. Ich rozmowy zapewniły wspólną płaszczyznę zrozumienia i wzajemnego wsparcia, coś, co mogą sobie nawzajem zaoferować tylko ci, którzy mają podobne doświadczenia ze stratą. Jego hobby wyszło poza rolę zwykłej rozrywki, stając się formą terapii, sposobem na tworzenie porządku i piękna z surowców. Stanowiło to jednocześnie proces rekonstrukcji jego własnego życia, zbierania kawałków i budowania czegoś nowego i solidnego. Poszukiwanie nowych narzędzi symbolizowało poszukiwanie umiejętności i doświadczeń, które pomogłyby mu kształtować nową rzeczywistość, zwłaszcza nawet po przezwyciężeniu nieobecności żony i córki. Brak wiadomości od żony i córki nadal był niewygodnym momentem w życiu Carlosa, co sugerowało, że chociaż wyzdrowiał i zaczął żyć dalej, niektóre pytania pozostały bez odpowiedzi. Pewnego dnia po wizycie w sklepie z narzędziami Marcia podzieliła się z Carlosem niepokojącą obserwacją. Muszę ci powiedzieć coś ważnego. Wczoraj, kiedy wracałem do domu, widziałem dwie kobiety, starszą i młodszą, kręcące się wokół twojego domu. Zapukały kilka razy do drzwi, przeszły i, jako że nie byłaś tam, wsiadłem do samochodu i czekali. Po chwili odeszli. Myślałem, żeby zadzwonić na policję, ale pomyślałem, że to mogą być twoi krewni, a nie chciałem sprawiać problemów, bo nie wrócili po twoim przybyciu, postanowiłem ci to wyraźnie powiedzieć. Starsza kobieta wyglądała na około 60 lat, była wysoka i miała jasne włosy. Młodsza była nieco niższa i miała ciemne włosy do szyi. Słuchając, Carlos poczuł dreszcz przebiegający mu po plecach. Opisy zgadzały się z opisami jego żony i córki. Zamieszanie ogarnęło ich myśli, jak mogli odkryć swoje miejsce pobytu. Przecież tylko jego brat znał adres jego obecnego miejsca zamieszkania.
Carlos zaczął zastanawiać się nad możliwymi powodami, które mogły skłonić jego żonę i córkę do poszukiwania go, zwłaszcza po tym, jak prawie rok temu wyjechali, nawet się nie pożegnawszy. Marcia zaproponowała, że dyskretnie zajmie się sytuacją, jeśli ta dwójka pojawi się ponownie. Jednak Carlos nie miał ochoty ponownie narażać się na ból odrzucenia, zwłaszcza teraz, gdy wspomnienia z okresu porzucenia wciąż odbijały się echem w jego umyśle. Gdy zapadła noc, a niebo pokrył gwiaździsty koc, Carlos szukał odpowiedzi, dzwoniąc do swojego wiernego brata Geroldo. Geroldo, musimy porozmawiać. Vera i Camille wróciły. Jesteś pewien, co mi mówisz? Zapytał Carlos. Tak, jestem teraz z Rosą u ciebie w domu. Kiedy dowiedzieli się, że przeniosłeś dom na jej nazwisko, byli wściekli. Zniszczyli kilka rzeczy w ogrodzie i grozili Rosie. Ona się boi. Jutro rano będziemy iść na policję. Mój Boże, jak to się mogło stać? Lepiej uważaj, żeby cię też nie gonili. Nie ma ich tutaj, ale prawie ich znalazłem. Pojawiły się wczoraj, kiedy byłem na imprezie stolarskiej. Marcia była świadkiem wszystkiego, odpowiedział Geroldo. Carlos poczuł pewną ulgę, gdy dowiedział się, że Rosa posiada dokumenty potwierdzające przeniesienie majątku na jej nazwisko, transakcję, którą przeprowadził przed zamknięciem tego rozdziału w swoim życiu. Zadzwonił bezpośrednio do Rosy. Rosa, bardzo mi przykro. Nie wiedziałem, że tak się stanie. Nie martw się, rozumiem. Ale muszę ci coś powiedzieć. Kiedy przyszli, dużo się kłóciliśmy. W końcu powiedziałem im, że umarłeś i że zostawiłeś to mnie. Nie uwierzyli mi. I jakimś sposobem zdobyłem twój nowy adres. Nie wiedziałem, co się wydarzy. Chciałem tylko, żeby dali ci spokój. Nie martw się, to było nieuniknione, odpowiedział Carlos. Dla swojej byłej żony Carlos pozostał tajemnicą. Zawiadomienie o rozwodzie wysłane do domu jego matki pozostało bez odpowiedzi, co Carlos zinterpretował jako kolejną oznakę obojętności, do której był już przyzwyczajony. Następnego ranka, podczas wykonywania codziennych zadań, Carlos został zaalarmowany ciągłym dźwiękiem pukania. Szybko sprawdził kamery bezpieczeństwa i na ekranie potwierdził obecność swojej byłej żony, której wygląd nie zmienił się od czasu, gdy ją ostatni raz widział. W tym samym czasie jego córka Camille znacznie urosła, wykazując oznaki upływu czasu.
Zgodnie z planem uzgodnionym z Marcią Carlos pozostał ukryty w domu, ale podszedł wystarczająco blisko drzwi, aby uchwycić fragmenty rozmowy na zewnątrz. Marcia opuściła dom i podeszła do nich z życzliwością, pozostawiając za sobą konflikty z przeszłości. Witam, jak się masz? Jesteś tu nowy? Przywitała się ciepło Marcia. Tak, jesteśmy tylko przejazdem. Mieszkasz tu od dawna, prawda? Czy możesz nam powiedzieć, czy w tym domu mieszkał mężczyzna o imieniu Carlos? Zapytała była żona Carlosa, przedstawiając narrację, gdzie był jej mąż lub była mąż mieszkałby tam aż do swojej niedawnej rzekomej śmierci po długim okresie pobytu w szpitalu. Carlos, wiedząc, że nie ma dowodów na jej śmierć ani historię pobytu w szpitalu, zdał sobie sprawę, że to wszystko sfabrykowane przez Rosę. Marcia, zawsze spokojna, odpowiedziała spokojnie. Ach, tak, Carlos mieszkał tu kilka miesięcy temu, ale niestety zmarł na raka. Kiedyś wspomniał, że przeprowadził się tutaj po tym, jak porzuciły go żona i córka, które ostatecznie wyjechały. Vera, była żona Carlosa, zaczęła się podniecać, gdy Marcia odmówiła potwierdzenia jej wersji. Czy masz akt zgonu lub testament? Zapytała Marcia w praktyczny sposób, zwiększając niepewność w otoczeniu. Była żona Carlosa zareagowała wrogo, oskarżając Marcię o wtrącanie się w sprawy, które jej nie dotyczyły. Przepełnione urazą słowa zakłóciły spokój ulicy, która wcześniej życzliwie przyjęła Carlosa. Pomimo chęci skonfrontowania się z nią Carlos nadal trzymał się planu uzgodnionego z Marcią. Proszę, nie zrozum mnie źle. Próbuję pomóc. Nigdy nie miałem zamiaru cię urazić, wyjaśniła po kilku minutach Marcia. W końcu odepchnij ją. Kiedy rozmowa dobiegła końca i powróciła cisza, Carlos szukał schronienia w domu Marci i szczerze wyraził swój żal. Dziękuję, Marcia. Proszę przyjąć moje przeprosiny za zachowanie mojej byłej żony. Naprawdę nie byłem tego świadomy. Nie ma problemu, odpowiedziała spokojnie Marcia. Przyznaję, że trochę zabawnie było widzieć, jak traci panowanie nad sobą. Chciałbym zachować spokój jak ty, ale wiem, do czego jest zdolna, kiedy jest zła. Kiedy Carlos skupiał się na studiach stolarskich, nagły hałas przerwał jego koncentrację. Kiedy wyszedł sprawdzić, zastał swoją byłą żonę na środku ogrodu, która wściekła rozbijała okno, a sąsiedzi próbowali ją powstrzymać. Carlos szybko wyszedł z domu i mocno trzymał ją za ramię, zastanawiając się, czy postradała zmysły. Jego zdziwienie było oczywiste. Myśleli, że zmarł i chcieli po prostu zastraszyć rzekomego nowego właściciela.
Wy dwoje, odsuńcie się teraz, powiedział stanowczo Carlos. Jak mogłeś myśleć, że nie żyję? Dlaczego nie przyszedłeś do mnie, kiedy wyzdrowiałem? Dlaczego mam wyjaśniać komuś, kto złamał obietnicę, że będzie przy mnie w biedzie i bogactwie, w chorobie i zdrowiu? A co z Kamilą? Jak mogłeś to zrobić własnej córce? Carlos odpowiedział z wagą w każdym słowie. Wygląda jak ty, ona też mnie porzuciła. Jestem gotowy zrzec się swoich praw jako ojciec i opiekun. Trzeba było o tym pomyśleć, zanim mnie porzucił, powiedział stanowczo. Nie chcę już żadnych powiązań z wami dwoma. Po tych słowach przeszła ze smutku do gniewu. Jesteś niewrażliwy i samolubny! Wykrzyknęła, co w oczach Carlosa zabrzmiało głęboko ironicznie, biorąc pod uwagę sytuację. W odpowiedzi podnosząc głos, Carlos stwierdził, jesteś po prostu oportunistą. Nie chcę już nic o tobie wiedzieć i użyję wszelkich niezbędnych środków, aby mieć pewność, że nie będę musiał dać wam ani grosza. W tej pełnej napięcia chwili groźnie podniosła w jego stronę żelazny pręt. Wtedy właśnie pojawiła się policja i bez wahania podjęła działania. Była żona i Camille zostały aresztowane. Zapytany, czy chce złożyć formalną skargę, Carlos bez wahania przyjął propozycję funkcjonariusza. Tak, proszę pana, chciałbym tym samym samochodem towarzyszyć panu na komisariat, zgodził się. Kiedy matka i córka były prowadzone do radiowozu, ich łzy napłynęły do oczu, ale Carlos był niewzruszony. Całą scenę zarejestrowały kamery monitoringu, łącznie z momentem, w którym była żona wybiła szybę. Film był już w rękach policji. Pod koniec dnia, uspokojony na duchu, Carlos zorganizował wymianę okna i uprzątnięcie gruzu. Zainstalowano tymczasowy dach, aby chronić dom przed żywiołami. W międzyczasie Marcia pożyczyła wiadra roślinom, które przetrwały. Wygląda na to, że twoja była nie jest fanką roślin. Ale szczerze mówiąc, jej twarz nie posłużyłaby nawet jako nawóz, zażartowała Marcia. Carlos westchnął lekko, a ona się roześmiała. Jednak czuję ulgę, że wszystko dobrze się skończyło. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, co by było, gdyby mnie uderzyła tym żelaznym prętem. Ciekawy, dlaczego jego była żona wróciła, Carlos zaczął szukać odpowiedzi. Odkrycie prawdy nie trwało długo. Niedawna śmierć matki zapoczątkowała serię katastrofalnych wydarzeń. Dom, w którym mieszkały, nie był ich, ale należał do byłego męża ich matki.
Wraz ze śmiercią byłej teściowej majątek miałby zostać przekazany siostrzeńcowi, który zdecydował się go sprzedać. Nie mając innego wyjścia, matka i córka sprzedały swoje rzeczy i tymczasowo zatrzymały się w hotelu. Kiedy wrócili do starego domu Carlosa, natknęli się na Rosę, która wyjaśniła sytuację. Carlos był już tego świadomy. Zamieszanie spowodowało oskarżenia o wandalizm, usiłowanie włamania i napaść. Camille, jako nieletnia, została skazana na prace społeczne, natomiast jego byłej żonie groził surowszy wyrok ze względu na charakter popełnionych przestępstw. W obliczu tej zamierzonej sytuacji Carlos rozważał zastosowanie tymczasowych środków zapobiegawczych, aby uniknąć więcej niespodzianek. Kiedy kontynuował swoje życie i leczył rany porzucone, jego była żona i córka również zastanawiały się nad lekcjami wyciągniętymi z tego doświadczenia.